Monster, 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 the party never dies. Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Freaky, chic and fly, Monster High, where student bodies
Ziom, dziś jest zastępotworostwo.
Zabójczo, dzień laby!
Co się stało z panią Krewnicką?
Załatwiły ją trujące pijawki.
Nie, nie. Słyszałam, że nabawiła się krwiożerczych pcheł.
Fuj! To przeokropne.
Zamilczcie, wy małe dziwadła! Wy tam, nie gadać! Nazywam się...
Nieudacznik!
Wymawia się Nail. Nail, udacznik. To jest trygorgonokalometria, lekcja wstępna. Otworzyć książki, ponieważ nie wiem, gdzie skończyliście, to przerobimy całą książkę.
Hej stary, co słychać? Hej ziom, elo mój brachu.
Pan jest spóźniony.
Nie, jestem Deuce, Deuce Gorgon. Panie nieudacznik?
Jestem tu autorytetem. Ty, zdejmij te okulary, będąc w klasie.
Człowieku, uwierz, że nie chcesz tego.
Ależ nalegam.
Mi się zaczyna.
Dobra, niech będzie. Proszę bardzo. No, panie udacznik, wygląda na to, że mamy wolne. Człowieku, próbowałem cię ostrzec. Za parę godzin panu przejdzie. Chyba.